Oto trzy rzeczy, które trzeba zrobić przed podpisaniem umowy z wykonawcą na budowę domu. Bo budowa domu to nie tylko cegły i beton, to realizacja. I jak każda realizacja wymaga jasnych zasad od samego początku. Po pierwsze, sprawdź, czy macie te same oczekiwania. Nie chodzi tylko o cenę. Chodzi o to, co rozumiecie pod hasłem stan surowy, dokładnie albo w terminie. Te słowa potrafią znaczyć zupełnie coś innego dla ciebie i dla wykonawcy. Po drugie, zapisz wszystko. Ustalenia ustne są super do momentu, aż coś pójdzie nie tak. A z doświadczenia mogę Ci powiedzieć, że najczęściej coś idzie nie tak. Dlatego im więcej jest na papierze, tym mniej stresu później. I po trzecie, to może to być proste, ale sprawdź poprzednie realizacje. Nie tylko na zdjęciu, ale jeśli możesz, porozmawiaj z kimś, kto już z tą ekipą budował. Dowiedz się, jak reagują na problemy, bo one się bardzo często pojawiają. Chcesz dowiedzieć się, jakich jeszcze błędów uniknąć? Zapoznaj się z 7 najczęstszymi błędami przy projektowaniu domu. Link w bio.